Natomiast czy ta bańka jest...
A uczniowie, no to i pójdźmy w ten temat, bo jest bardzo ciekawe, bo ja mam dzieci, ja sądzę, że one będą wykorzystywać AI, żeby właśnie oszukiwać nauczycieli. Że powiesz, zróbcie, przygotujcie mi taki projekt, i ten projekt będzie 99% wygenerowany przez AI.
Jasne, że tak. Jasne, że tak i dlatego ten nauczyciel musi być nie tyle może o krok, ale to on ma być właśnie przygotowany, dokładnie.
Przygotowany.
On nie musi być jakby, on nie musi wyprzedzać jakby tych umiejętności uczniowskich, on ma nadążać i ma być przygotowany i ma te rzeczy, które przy pomocy sztucznej inteligencji będzie robił, ma mieć przygotowane tak, żeby on się czuł jakby w tym komfortowo.
Mhm.
I wtedy uczeń go jakby nie... A poza tym, ja przepraszam bardzo, ale uczeń jakby poprzez używanie tego AI do próby, tak jak to nazwałeś, oszukiwania, no też jakby w pewien sposób się będzie rozwijał.
Mhm.
To znaczy ta rywalizacja, ona chyba nawet może się okazać zdrowa, więc ja myślę, że to tak może wyglądać.
Mhm.
Jeżeli ktoś próbuje coś stworzyć przy pomocy sztucznej inteligencji, co będzie odpowiadało na potrzeby nauczyciela i to będzie dobre, no to dlaczego nie? Tak?
No właśnie, czyli nie walczyć z AI-em w szkołach i tak dalej, odrzucić tą starą pruską szkołę uczenia się danych, tylko tej kreatywności. Mhm.
Tak, oczywiście, że tak. To jest bardzo dobre.
Można powiedzieć, że to jest nowe ściąganie.
Tak, to jest bardzo dobre i niech tak się dzieje, niech rywalizujmy w tej, tak, rywalizujmy w tej kwestii.
Ściąganie 2.0.